Wierzcie mi, znam Konrada.
No i to całkiem nieźle z tego, co pamiętam.
On sobie śniadania nie potrafi ogarnąć, a co dopiero zarządzać kliniką.
Dobra, pani Alicja może mu pomoże, no przecież ona prowadziła firmę Kowalczyków.
Pani Alicja jest na urlopie, podobno ma jakieś problemy rodzinne.
No to mamy przechlapane.
Dzień dobry. Czy my mamy jakieś spotkanie, o którym nie wiem, czy...
My tylko czekamy.
Wiesz, w sumie czekałyśmy na ciebie, no bo...
Żebyś nam powiedział wprost. Mamy sobie szukać nowej pracy?
Ale dlaczego nowej pracy? Skąd ten pomysł?
Ja i Konrad dołożymy wszelkich starań, by klinika funkcjonowała dalej jak za życia profesora Kownackiego.
Tak, dokładnie. Julka będzie nam pomagać. Wszyscy się znacie, także...
Pomagać jak?
Na razie w zastępstwie za panią Alicję, a później zobaczymy. Wszelkie pytania i niejasności proszę od teraz kierować do mnie. I szykujcie się na zmiany. Ale będą to oczywiście tylko zmiany na lepsze. No, a teraz bierzcie się do roboty. Zaraz przychodzą pierwsi pacjenci.
Dzięki.
Spoko.
Ja przebiorę się i zaraz jestem gotowy.
Okej.
Menadżerka się znalazła.
Z tego co wiem, to studiowała prawo. Ciekawe, od kiedy zna się na zarządzaniu.
Albo na medycynie.
W ogóle niezła akcja, co? Najpierw była narzeczoną Kamila, a teraz lata za Konradem.
No nie mów, że ci żal. Żartujesz? Chociaż może powinno teraz, to wszystko należy do niego.
Miałyście się brać za robotę, a nie za jakieś durne plotki.
Przepraszamy, my chciałyśmy tylko...
A może chcecie sobie poszukać nowej pracy? Bo co jak co, ale was trzy to mogę wymienić w godzinę.